Yo, this shit OP.
Siema, z tej strony Bugi. Dziękuję Iwonie Fabisz za nominację. Z góry przepraszam wszystkich słuchaczy. No to co? Lecimy! Ja stale będę pisał zwroty w bitrate mego serca. Przy tych wszystkich ludziach w maskach czuję się jak jakiś ninja. Czasem się tak zastanawiam, dokąd cały ten świat zmierza, że normalnie na ulicach spacerować już nie można. Ale gdzie te wolne chwile, które spędzać było wolno? Muszę złapać oddech, mordo, to co tutaj wnet nawijam, to jest jakaś gruba sklejka. Myślę, gdzie te wszystkie chwile, gdzie był monster i chillerka. Ludzie się pytają, Bugi, czemu tyle tego pijesz? Ja im na to odpowiadam, że ja tego potrzebuję, ej. Buty duże jak kajaki, więc wypłynąć w morze mogę, tylko brakuje mi wioseł, ziomek, może mi pomożesz, co? Nie wiem co dalej nawinąć, więc czas na me nominacje. Zacznę może od Koali, myślę, że to świetny pomysł jest. Ej. Kolejna będzie Mira, tak to ciebie nominuję. Czekam aż sama nawiniesz, ja tego nie kwestionuję. Następny będzie Marson, mordeczko, wiem, że dasz radę. Może zacznij od tego, że sobie zrobisz lemoniadę. KHAMIRA, jeśli myślisz, że o tobie zapomniałem, to niestety jesteś w błędzie. Sorry, musiałem. Link do zbiórki w opisie. Strzałeczka.